Też to tak jak chodzimy, <clears throat> rozmawiam z ludźmi ogólnie z całej Polski, bo mam znajomych wszędzie, to każdy mówi, że to samo jest, to jabłko jednak leci i każdy mówił, że już ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy to będzie rok dwa tysiące osiemnasty, a tak naprawdę on się nie powtórzy w tym roku, osiemnasty rok. Bo każda odmiana gdzieś ma jakiś chimer, jedynie może gale zostaną, że nie będzie większego problemu, ale na całej reszcie będzie leciało.
Nie, nie.
Mam znajomego, mówi, że Itaret no masakrycznie poleciał. Z drugim chłopakiem gadam, mówi, Gloster w ogóle nie zakwit. No mówię, ten rok nie jest taki wow.
Mhm.
No i jeszcze dalej ta pogoda nas tłamsi i zobaczymy, co to będzie faktycznie we wrześniu, ile tych ton urwiemy.
Mhm.
I tutaj jest taki trochę płot, bo sadownicy sami sobie szkocą. Już ten osiemnasty rok tak wypatrują i w końcu sobie wypatrzą ten osiemnasty rok. A jabłka nie będzie tak dużo. Jeszcze nie zapominajmy, to jest dopiero początek opadania, przyjdzie Janowy.
No, jeszcze czerwiec.
I też może być tak, że po Janowym, jak w tamtym <clears throat> roku na Glosterze się zrobiło, że dwadzieścia parę skrzyń zebrało się drobnego jabłka z hektara.
Cześć, witajcie. Jesteśmy w sadzie znów u Kamila. Cześć, Kamil.
Siemanko.
Eee, kwatera Prince'a, tak, Kamil?
Tak, tak, kwatera Prince'a, dwanaście lat.
Kwatera Prince, ta starsza kwatera Prince'a. Dla porównania, żeby zobaczyć, czy ten Prince się nam sypie, czy nie. Tutaj jesteśmy, nie wiem, czy to na kamerze będzie dobrze widać, ale jesteśmy w lekkim dołku, tak?
W Zadoleniu, tak. Ta działka idzie pod skosem. I tutaj jest takie praktycznie najniższe położenie działki u mnie w sadzie.
I tutaj generalnie ten Prince się sypie.
Sypie.
Ten Prince się sypie. Na przebitkach za chwilę wam pokażę, teraz sobie zobaczycie e, z wyżej położone kwatery, gdzie tam jest e, ok, nie?
Okej, tam jest normalny, normalne zawiązanie, praktycznie bez przerzedzania. On się tak fajnie sypie, jakby był już przerzedzany.
I tam będzie poprawny plon, no z tego co widać, tak?
A
Jeżeli tutaj widzieliście sobie, chodzimy i patrzymy sobie na góry drzewa czy doły, to generalnie tu jest naprawdę tych, tych zawiązków mało do, do bardzo mało, a na tej przebitce, co widzieliście wcześniej, jest poprawnie. Tutaj z Princem generalnie e, nie będzie problemu.
poprawnie, tak.
Efekt? Czemu tam, tam jest dobrze, tutaj jest źle?
Według, według mnie wydaje mi się, że albo zima to zrobiła te przymrozki zimowe, raczej mrozy zimowe, albo też mogło być tak, że ta chłodna wiosna też się przyczyniła do tego.
Ukształtowanie terenu?
Jednak czym wyżej, to jest cieplej, a na dołkach zawsze jest chłodniej. To mamy dwie takie alternatywy. Albo zima to zrobiła, albo wiosna.
Okej. Okay. Przerzedzałeś tego Prince'a? Tego...
Nie, nie, tutaj nie było niczym robione.
A...
Dopiero miało być robione B A, ale chyba w tym roku Powstrzymamy się od tego, bo nie ma sensu.
Dobrze, i kolejne pytanie o regalis. Powiedz mi, był stosowany na pewno raz, bo na poprzednim filmie to mówiliśmy. I w jednej dawce, czy w dwóch już stosowałeś?
Nie, nie, w dwóch dawkach już poszło. Tak więc tu są dwie dawki i teraz...
Regalis też powinien podtrzymać te zawiązki, nie?
Tak, Regalis powinien podtrzymać, ale nie dało rady i zobaczcie też na przyrosty. Przyrosty się zrobiły takie... Po dwóch dawkach nie powinno być czegoś takiego. W tamtym roku po dwóch dawkach było drzewo wyhamowane. A w tym roku ono sobie rośnie.
A w tym roku...
Jednak to też jest ten efekt tego, że szybko to wszystko wyskoczyło. Pierwsza dawka poszła nie na balon, tylko już dosłownie na przyrost.
Mhm.
No i to drzewo już się nakręciło. Mamy dużo wilgoci, to co ostatnio mówiliśmy, nawozy w to drzewo weszły i ono ma potencjał do rośnięcia.
Czyli, okej, yy, zima to jest raz, yy, ukształtowanie terenu to jest dwa, plonowanie w tamtym roku tutaj było,
Dwa. sześćdziesiąt pięć ton, około sześćdziesięciu pięciu ton. To było takie poprawne.
ale tam na górce, gdzie jest OK z Prince'em.
Też było takie same, bo mówię, w tamtym roku przerzedzałem, to, to był wyrównany plon, nie było jakichś szaleństw po sto ton, tylko był normalny, normalny plon, taki jaki powinien być.
Mhm. Okej. Tak tylko mamy na Prince'ie, na innych odmianach jak wygląda sytuacja?
Na Jerominach jest dobrze, też trzeba się przerzedzić. Na Ligolu ostatnio jeszcze jak byłem, to było dobrze, nie byłem przez ostatnie dwa dni, to może pojedziemy też zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, jesteśmy w Geronimo. Tu jest no jaka podkładka, przypomnij?
Tutaj jest dwudziestka szóstka.
dwudziestka szóstka. No i zobaczcie, ile towaru. Czekaj, wiesz co, z tej strony, bo to pod słońce będzie, no dokładnie. Zobaczcie, tutaj jest... Tutaj kamień na pewno trzeba będzie przerzedzać, nie?
Tak, tak, tutaj to już jest.
Benzyloadenina.
Ja co roku pensyloateniną robię, ewentualnie A T S-em, jak są warunki, to A T S-em.
A w jakiej dawce chcesz benzyloadeninę?
Ale
No bo A T S już jest za późno, teraz tylko...
wiesz co, ja ogólnie Maxcelem przerzedzam, to tak jak tutaj na tego Jeromina wydaje mi się, że około sześciu litrów pójdzie. Jeszcze zobaczymy po myślę przed samym przerzedzaniem, jak to się będzie trzymało, ale chyba sześć litrów powinno wystarczyć.
Mhm. No bardzo ładnie, bardzo dużo i to się jeszcze trzyma, prawda? To widzimy, że to się nawet te mniejsze się też trzymają, nie? To się wszystko naprawdę się trzyma. Ale też, no jako wiadomo, że to jest Red Delicious, te drzewa są we wzroście trochę wyhamowane, nie?
Bardzo są wyhamowane, ale zobaczcie, ogólnie na Jerominie ja pamiętam takiego liścia. Zazwyczaj w Jerominie o tej porze to były takie listki.
Mhm.
A też można zaobserwować, jak to pędzi, żeby taki liść był na Jerominie. Czy tak jak tutaj, pod koniec maja.
Pod koniec maja. Mhm.
Okej. Dobra. I gala. Tu mamy czy...
Yy, tak, możemy tutaj pójść, pójdziemy też w Brookfielda, tutaj jest Alpikala. Jeszcze na Gali to trochę za wcześnie jest, po co dopiero kwitnienie skończyliśmy. To, to jeszcze trochę trzeba będzie poczekać, ale mimo wszystko.
O, to jeszcze... Ale wiesz, że u większości yy, na gali jest dobrze, nie?
Ja to powiem tak, że nawet jak mróz przyjdzie, to na Kali jest dobrze.
Nikt nie narzeka, żeby...
To chyba zawsze nawet i po przymrozkach trzeba galę zawsze delikatnie poprawić, żeby to jakoś wyglądało.
No... Nikt nie, nikt nie narzeka, wiesz co, że, że ten, że na gali ma yy, za mało, no a tutaj na, na tych młodych drzewach to widzimy, że jest dużo za dużo, nie?
Tylko jeszcze powiedzmy o Kali, że dużo osób narzeka, że nie to, że zawiązków nie ma, tylko drzew nie będzie. Jednak w tym roku ta zima bardzo, bardzo poszkuciła w Gali.
Choroby kora i drewna, dokładnie. Po swoich sportach, które tutaj masz na starszych drzewach, ja mówię, to widzisz generalnie, żeby któryś ze sportów był bardziej, yy, bardziej ucierpiał przez, przez tą zimę?
Powiem Ci tak, w tamtym roku na przykład sport w walce pod Koninem bardzo mocno potało po metrowych przyrostach, to tam jest kwatera około czterech tysięcy drzewek, to tak jak policzyłem, to może trzydzieści czterdzieści drzew będzie tylko uszkodzonych.
Mhm.
To nawet w takim dużym wypędzeniu drzewa jakoś to przezimowała, to chyba jest też cała agronomia od początku do końca. Bo dużo osób może gdzieś na końcu coś źle zrobiło i te drzewo jeszcze nie poszło w ten sen i im leci. Może też nieodpowiednie stanowiska, wiesz jak teraz kale ludzie sadzą. Gdzie popadnie, tam posadzi.
Wszędzie, tak. Dokładnie.
A jednak tak jak tutaj, to mamy jedno z wyższych położeń i ona, możemy przejść po kolei, nie ma nawet jednego drzewka wylotu. A to są drzewka w tamtym roku sadzone.
Okej, żeby mówić coś więcej o gali, to, to jeszcze chwila, bo to mówię, to kończy kwitnienie, ale po ilości zawiązków generalnie to widać, że, że nie będzie tutaj problemu.
Chodź, pójdziemy jeszcze w Brookfielda.
Jeżeli chodzi o zdrowotność, jest ok. Dobra, idziemy na Brookfielda. Okej, gala Brookfield. Ilu letnie drzewa, przypomnij?
To jest w tamtym roku sadzone, to było dwuletnie drzewo wsadzone i teraz jest taki jakby pierwszy rok, w którym on będzie coś owocował. Tutaj jest podkładka dwudziestka szóstka. To nawet, zobaczcie, tak jak tutaj gdzieś taki przypadek jeszcze końcówka gałęzi.
Mhm.
Ale tutaj na całości drzewa nie ma problemu. Wszystko jest zdrowe, przewodniki po kolei można iść.
Nie, tu jest wszystko, nie, tu widać, nie? Z galą nie będzie problemu, jeżeli chodzi o ilość jabłka. Teraz zobaczymy, jak to będzie w dalszym, w dalszej części sezonu, ale też widać po tych drzewach tutaj, że u ciebie na tych galach z chorobami kory i drewna problemu nie masz.
Nie ma.
Nie masz, nie?
Normalne gdzieś tam jakieś drzewko się znajdzie, ale to nie są jakieś ilości, że rzutuje na hektar drzew.
Mhm.
Ale też gala ta będzie na, no na pewno do przerzedzania, nie?
Tak, tak, tak. Tutaj też jedziemy, przeszedzimy, bo to są młode drzewa, jeszcze nie dorosły do końca, to też nie można jej wyżyłować tak, żeby stanęło w owocu, a żeby nie rosła.
Ale będziesz czekał do benzyloadeniny, czy, czy, czy coś wcześniej chcesz?
Wiesz co, na starszej gali to bym zrobił prewis, ale na takich młodych to wydaje mi się, że spokojnie benzoadenina wystarczy. To tutaj nie będziemy szaleć, żeby też nie zrobić sobie krzywdy, żeby coś z tego urwać. Bo...
Brevis, <coughs> metamitron, żeby było, żeby było silniejsze, czy dlatego, że, że dlatego metamitron, bo mamy takie kiepskie warunki pogodowe, że jest chłodno.
Metamitron. Wiesz co? Ogólnie na galę osiemnaście w plusie chociaż.
Benzyloadenina potrzebuje temperatur, nie? No to wiadomo. Me, metamitron aż tylu nie potrzebuje, nie? Aż takiej...
Ale zobacz, metamitron na górę. <laughs> Mamy cały czas metamitron, żeby też nie zrobić sobie krzywdy takiej, że nie urwiemy potem nic.
Okej.
Albo no sporadycznej ilości. Tak więc z przerzedzaniem też trochę trzeba się zastanowić, popatrzeć się na pogodę, na drzewa, co mamy na drzewach, jak mamy. Bo to nie jest takie hop siup, że wjedziemy obojętnie czym zrobimy i będzie dobrze.
Dobra. No ładnie, ta Brookfieldka. To co, idziemy na Ligola?
Na Ligola jeszcze ewentualnie możemy w przebitce zrobić walkę, jak wygląda walka.
Dobra. Okej, mamy tutaj Glostera. Zobaczcie, jak wygląda Gloster u Kamila. A jak on plonował w tamtym roku?
W tamtym roku to była taka dziwna historia, bo on ogólnie ładnie zawiązał, tylko przyszedł lipiec i tu jest równy hektar, to z hektara zebraliśmy dwadzieścia dwie skrzynie drobnego przemysłu, takiego dwa centymetry, trzy może.
Mhm.
I spadło dwadzieścia skrzyni, urwaliśmy z tego kawałka sto skrzyń, to jakieś trzydzieści trzy tony, plus tamte dwadzieścia skrzyń pomnożyć to razy trzy, to może by było pięćdziesiąt ton. Tylko to były jeszcze w tamtym roku drzewka takie, że nie doszły do końca, to one dopiero teraz nabrały takiej masy.
Okej.
Co to taki był chyba poprawny plon, jakby w tamtym roku to wszystko się utrzymało.
No ale jest go dużo też, nie? Też do przerzedzania mi się wydaje.
Też jest tutaj do przerzedzania. Tutaj taka dziwna historia jest, że ten Gloster co roku, on jest tak potężnie zapąkowany, jeszcze nie było roku, żeby któregoś roku przerzucił, żeby były kołe drzewa. I to można się pochwalić, że to jest podkładka dwudziestka szóstka. I dwudziestka szóstka na klosterze słabiej rośnie, jak dziewiątka na Prince'ie.
No.
Tylko tutaj właśnie jest chyba taka historia z klosterem, że klostera zrobiło się naprawdę idealnie po naruszowy.
No.
On później trochę wyszczelił i Rekalis, ta pierwsza dawka weszła w takim terminie, w jakim powinna wejść. I są przyrościki, no dosłownie,
No. Wszystko w termin, nie?
czy tak jak tutaj. To tak powinno normalnie wyglądać, jak co roku wyglądało na wszystkich odmianach.
A wiesz, z tym Princem, jak on generalnie tak poszedł wegetatywnie i nie będzie miał jabłka, to go, no to go ciężko będzie wyhamować.
No, no. Wiesz co, jeszcze pójdzie teraz trzecia dawka i jak będziemy widzieć, że te jabłka faktycznie tak opleciały, jak opleciały na tamtych kwaterach, to chyba jeszcze podcinanie zrobimy.
No.
Bo inaczej to co, w zimę się zamordujemy z sekatorem.
No, coś.
A nie chciałbym tego.
Bo jak go, wiesz, jak go jabłko nie wyhamuje, to on będzie bardzo ciężko, nie?
Nie, Rekalis też już go tak mocniej nie przytrzyma. Chyba że jeszcze jest druga taka teoria, że może przyjść taki czas, że on sam stanie z tego, że nie wiem, ta przemiana w nim się zrobi i ten Rekalis może zacznie faktycznie działać i to drzewo się uspokoi.
Aha.
Może pokoty przyjdą normalne, że nie będzie padało, trochę przesuszy się ziemia.
Mhm.
No na pewno jak tam jabłek nie będzie, to podlewanie to będzie późno włączone, żeby go trochę przystopować.
Dokładnie, żeby mu nie pomagać. Okej. Czyli ligol, nie?
Ligol, tak.
Dobra. I mamy ligola. Tu go przerzedzałeś go?
Nie, ten nie był przerzedzany, tam niższą kwaterę robiłem A T S-em, bo w tamtym roku było mniej.
No.
I tamtą robiłem A T S-em, tą zostawiłem sobie na późniejsze przerzedzenie, żeby też sobie nie naszkodzić za bardzo.
A ty, ty go będziesz chciał jeszcze przerzedzać?
Wiesz co, tak jak na czubkach może same góry to jeszcze bym zrobił.
Chyba nie, nie?
Zobaczymy, jak ono jeszcze trochę podskoczy, bo te doły nie są takie sapokate. W tamtym roku tutaj był naprawdę dobry plon. I jednak one są wysilone jak w Ligolu, to i tak to przecież on tak nie przerzucił, że nic nie ma.
Mhm.
To tutaj można powiedzieć tak, że od góry do dołu gdzieś na tym drzewie coś jest. Ale też to nie będzie taki plon, żeby był obfity plon. Taki normalny, spokojny, tak.
Taki bez szału, no taki normalny, taki poprawny, tak jak mówisz, dokładnie. Faktycznie, górami tego ligola masz więcej, dużo więcej tymi górami masz. Nie wiem, może pokażę tak.
Ale tutaj znowu jest ta sama historia, co na tamtej działce z Princem. Tutaj jest najwyższe położenie. W tamtym roku, jak ten mróz przyszedł, to tutaj ta kwatera właśnie na górze miała dobry plon.
Mhm.
Czym niżej schodzimy, to było mniej tego plonu. To tutaj znowu na odwrót będzie, że na dołach Ligola będzie więcej, bo w tamtym roku go było prawie w ogóle.
Okej.
A znowu na górach gdzie było dużo, to, to będzie go mniej w tej kwaterze.
No bo zobacz, to drzewo jest, tutaj jest naprawdę full, nie? Na tym drzewie.
Na tym tak.
Na tym drzewie, ale już na, na tym obok już tak dołem takiego szału nie ma, nie?
Ale to wiesz,
Takiego tutaj trochę jest, tu dołem nie ma, ale to ma.
nie ma. Ale to wiesz, to jest wypadek przy pracy, tak jak w kwaterze któreś drzewko mogło w tamtym roku mieć mniej, mogło przerzucić.
Tak, tak.
To tutaj bardziej trzeba kwaterami patrzeć, jak cała kwatera wygląda, a nie pojedynczymi drzewami.
Średnio z kwatery, nie? Okej, ale ligola jest, powiem ci szczerze. Ligola jest na tą chwilę, na tą chwilę.
Na tą chwilę.
Na tą chwilę. To nie będzie generalnie super, ale no, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, to jest poprawnie, nie?
Poprawny plon taki około, ja wiem, tutaj może pięćdziesiąt parę ton będzie, jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało potem, czy nie poleci.
Albo wiesz co, jak zrobić oprys, to tylko same góry, nie? Pozamykać dyszę od dołu.
Tak, tak, ja ogólnie przerzedzanie jak robię i widzę coś takiego, to już nieraz praktykowałem, że same czubki pryskałem, albo ewentualnie same doły, to wszystko zależy, jak to drzewo wygląda. Ale w tym roku nie wiem, czy w tą kwaterę w ogóle będę wjeżdżał z przerzecaniem, żeby też sobie krzywdy nie zrobić, bo tak jak mówimy, jest ten plon rozłożony po całym drzewie, nie jest intensywny, to może zrobimy tak, że ewentualnie jakaś delikatna, ręczna korekta potem po opacie janowym. Bo w innych kwaterach, gdzie jest może więcej, to zrobię przerzedzanie, żeby potem nie wydawać pieniędzy na, na ręczną korektę, bo to są za duże koszta w tych czasach.
Mhm. Jechałeś Ligola etefonem, żeby, wiesz, yy, wyrównać go.
Nie, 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 nie. W tym roku nie robiłem nic.
A we wcześniejszych latach jeździłeś programem etefonowym, czy cokolwiek z etefonem, żeby na pąki?
Powiem ci tak, yy, wcześniej jeszcze, tak jak był właśnie osiemnasty rok, czy takie te stabilniejsze lata, to może robiłem yy, etefonem.
Mhm.
W tamtym roku robiłem Maxcelem, na przykład też gdzie było przemarznięte, to w mniejszych dawkach, żeby też ten pąk trochę po, podrzucić.
Mhm.
Ale mówię, ostatnie lata tak słabo sprzyjały to przerzedzanie.
Okej. To co, tyle? Czy jeszcze jakąś odmianę pokazujemy?
Jeszcze możemy w tą walkę pojechać, żeby pokazać, jak wygląda trzyletnia walka właśnie, czy są te przemrożenia, czy nie ma, jak wyglądają drzewa.
Dobra. To jedziemy do Gali. Gala Wal, który rok?
To był dwa tysiące dziewiętnasty rok sadzenia, teraz będzie trzeci rok. I tak samo można zobaczyć, nie ma tych wylotów, nie ma przemrożeń.
Zdrowa, zdrowe drzewka, tak?
Zdrowe, zdrowe drzewka, tak.
Nic, no nic się z nimi się nie działo. Tu jest wysoko położone stanowisko.
Tutaj też jest wysoko położone stanowisko. Nawet tak jak tam byśmy widzieli, tylko samochód zasłania, tam już jest niższe, to z tamtej strony już jest wsadzony Jeromine, a tutaj jest Gala wsadzona.
Aha.
No naprawdę mega dużo, ale to jeszcze się okaże, jak będzie dalej, nie?
Tak, no mówię, to jest dopiero początek i zobaczymy, co czas pokaże. Tak jak mówiłem, na pewno w kale tak samo i tutaj wjedziemy z przerzedzaniem, żeby ją wyrównać, bo nie chodzi o to, żeby mieć sto ton kali i śrutu, tylko żeby mieć kalę, chociaż tą siódemkę, tak jak z młodych drzew, bo potem, potem normalne na starszych drzewach też się nie uzyska takiego idealnego plonu z gali, żeby były same grube jabłka.
No. Ale faktycznie, zdrowotność super.
A, możemy wrzucić reklamę.
Qualival. W tamtym roku coś już na tych drzewkach jabłka było, prawda?
Słuchaj, tutaj jest cztery tysiące drzew wsadzone. To jest gęsto dwa osiemdziesiąt na siedemdziesiąt.
No.
To w tamtym roku z tego kawałka już urwałem czterdzieści skrzyń.
No.
Może dużo to nie było, ale jak na pierwszy rok.
Bardzo ładnie, ta gala bardzo ładnie, bardzo mi się podoba.
Mi się wydaje, że walka też będzie ładniejszym sportem, bo ona potem w późniejszym czasie będzie miała pasek. Nawet w tamtym roku jak rwaliśmy, to była czerwona i ten pasek też już był zaznaczony. To nie będzie taka typowa.
A taki był widoczny ten pasek?
Widoczny był pasek. Nawet jak coś, to potem ci mogę gdzieś podesłać zdjęcia z rwania.
Mhm.
To będziesz jakąś przepitkę mógł wrzucić, jak to wyglądało w skrzyni, jak to jabłko wyglądało.
Okej. Dobrze, słuchajcie, to tyle generalnie odnośnie dzisiejszej sytuacji. Mamy dzisiaj dwudziesty siódmy, dwudziestego ósmego maja i tak to wygląda w sadzie.
Ósmy.
Zobaczymy, jak będzie później.
Później.
Dzięki, Kamil.
Na razie, cześć, a jeszcze na koniec dodamy, jeszcze grzyba nie ma, bo filmik mamy.
<laughs>
Ale u ludzi chyba w tym roku też się zaczyna już robić problem z parchem.
Z-
<laughs> Tak.
Już znajdują. Okej, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.